Witam pana Krzysztofa z Wrocławia, witam. Pochodzi z Bełcza, ale wyemigrował. To mnie, tak jest. Na emigracji jestem. Raczej tam już nie wrócę, no ale odwiedzam rodzinne strony. O korzeniach nie zapomniałem. Gdzie się urodziłem? Wiesz co, urodziłem się w Górze. Góra to jest miejscowość obok Bełcza, najbliższy szpital, więc tam. Góra, top, you know, wiesz, także ta rola jest mi pisana. Po prostu. Wielki golem, silny jak góra, kamień, Malphite, wszystko kurwa się łączy. Widzowie. To są znaki. I przeinstalowałem Lola. Zobaczymy, czy jedna z metod, czyli przeinstalowanie, zadziała w przypadku nieuruchamiającej się gry. Męczę się z tym od nie wiem, 2 miesięcy chyba. Jeżeli to nie pomoże, to ja naprawdę nie mam pomysłu już.
Pewnie słyszałeś kiedyś o sobie takie zdanie: zdolny, ale leniwy. No Random Bruce niestety jest tylko leniwy. Jego historia zaczyna się w Poznaniu mniej więcej wtedy, kiedy zaczyna się
Jest tylko leniwy? Jak to jest kurwa pracoholik. Najwięcej godzin rucha na Twitchu.
jakieś 100 lat temu. Random Bruce po rozpykaniu matury oczywiście była dla niego łatwa, nie zdaje jej.
Matura była całkiem prosta.
<laughs> Całkiem prosta.
Łatwe tematy były.
No i Bruce staje przed ciężkim wyborem, ma on ogólnie trzy opcje. Pierwszą lenić się i nic nie robić, drugą utrzymywać się z siana mamy i trzecią zacząć streamować. Jak myślisz, którą Bruce wybrał opcję? Jeśli powiedziałeś, że wszystkie, to zgadłeś. Random Bruce zaczynał już rzucać rzeczy w 2015 i podpinał się pod sławne osoby, m.in. Izaka i Atora. No i robił on konkursy dla widzów.
O, czekajcie, co za konkurs. Dla osób, która doda mega dużo znajomych, ogólnie nie byle kto, tylko na przykład co gra w gry, dostanie gratis do tej grupy i ich zaprosi, dostanie USP Guardian. To jest USP Guardian skin, a dla osoby, która mnie ostro wypromuje ze znajomymi, jeśli chodzi o fanpage, 5 polubień dostał.
Się jego widz wylosował na kole fortuny, że Bruce musi zrobić streama z Rusta na 24 godziny. No oczywiście Bruce to słowny chłop. Stream, który zaczynał się o 16 i odpalił
Bruce, pamiętam, mówił, że jest dobry właśnie w jedną grę. I to jest raz. Mówi, że jest kotem w Rusta.
o 23, a streama wyłączył po 15 godzinach, bo bardzo źle się czuł. No niestety można było wtedy zobaczyć na streamie, że odpalił on po prostu Rusta. Trzeba bronić bazy, rel. No i nadchodzi niestety największa rysa na wizerunku Bruce'a, czyli afera świńska. Random Bruce odpalił wtedy streama z szachów. Niestety zlikował on wtedy swoją historię przeglądania. No jak myślisz, co oglądał Bruce'ik? Porno ze zwierzętami, na których na przykład świnia wali kobietę. No niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nie oglądał takich filmów.
<laughs> Dobrze, że tam nie było jakichś kurde stron typu, nie wiem, ZB, walenie do owczarka niemieckiego, bo czat byś miał bekę ze mnie niezłą.
Ale próbował to obrócić w żart.
Wszedłem sobie na jakieś takie, wiecie, świnki z ciekawości, no i tyle. Bardziej chodzi o aspekt upodlenia.
Na świnki. Weź, wyślij zdjęcie do Riotu, żebyś nie był bez twarzy na ich stronie. A gdzie ja jestem? Gdzie jestem w ogóle na ich stronie? No nie, ale wiesz co, to nie mogą robić wyjątków. Jak innych graczy na przykład nie dali, albo wybrali, nie wiem, jednego gracza z drużyny, to nie mogę nagle przyjść i powiedzieć: ej, dajcie mnie, dajcie mnie jeszcze.
A tu jestem. Krzysztof Sauć. That's me. Dobra! Skład ogłoszony! Riot Games zlikował. No i macie przejebane, nie? Macie przejebane. Zrobiliście to przed organizacją. Sprawa trafia do prokuratury. Trening na riftowe drużyny. Wiesz co, jest taki zamysł, żebyśmy trenowali, <laughs> bo jeszcze trening się nie odbył. Nie wiem, czy mecze będą tutaj miejscem do treningów. Wypadałoby coś zagrać oczywiście przed. No i tak, na razie troszkę to stoi. Skład jest. Jest, jesteśmy Devils One XKMT. Kiedyś mieli team, czyli wracamy tutaj do pewnych korzeni. Tam grał kiedyś Wander, ja tam kiedyś grałem i Overpow tam kiedyś grał. W takiej drużynie. Tak jest, tak jest. Pokażę wam. Tu jest składzik, więc uznaliśmy, że to jest w porządku nazwa, bo trzech zawodników niegdyś tego składu znajduje się w nowym wydaniu. Laker w Devils One wygrał kiedyś Ultraligę, więc tutaj też pasująca, że tak powiem, pasujący element układanki. No i Xeoner to nasz nowy Jankos. Może lepszy, to się okaże. Póki co to jest wielki talent, który trzeba szlifować i dać mu internet, bo chłop na radiówce ciśnie. Jak śnieg spada, to nie ma, ale wydaje mi się, że tu jest duży potencjał esportowy. Lepszy, bo polski, polski, polski. Ale tak szczerze, macie mega zajebisty skład i playoffy mogą być. Wiesz co, dużo zależy ode mnie, od Remka, myślę. Bo ja mam wrażenie, że tak naprawdę tutaj może być problem. <laughs> Nie chcę tutaj oceniać Remka, bo Remek jest bardzo dobrym graczem, no ale jak trenuje na duo z Bruce'em, <laughs> to ja nie wiem na ile realnie mu to pomaga, a na ile stoi w miejscu, nie? Na pewno są jakieś czempiony ogra, ale jednak granie na jakimś diamencie, a na tych graczy z Mastera, Grandmastera, uj, wam powiem, jest różnica. Jest. Na topie jest w chuj różnica. Jotosza, elo, siemano, siemano, Adam. Dupnąć tu twoje zdjęcie w cosplayu Ryza. Nie robiłem cosplayu Ryza. A i się ośmieszyłeś. Ty nie wiesz chyba, jak Timo wygląda, panie Otosza. To był Timo. Ale wiesz co? Widzowie podesłali takie zdjęcie. Taka propozycja padła. Jest taka opcja. No nie, to cygarko nie pomaga. No to cygarko nie pomaga, myślę. Nie przejdzie cenzury. Ale mogę ci podesłać jakieś lepsze. Aha, bo to musi być właśnie takie sportowe, nie? Czy nie musi być sportowe? Pokminimy. Kurwa, wiecie co? Ja miałem czat overpowa z jakiegoś powodu wyświetlany, a nie wasz. Hejcie, ja jestem kurwa pojebany. Czemu ja miałem... Aha! Ja go wczoraj schostowałem, czajcie? I ja czytam ten czat i widzę Jotosza i pyta mnie o kurwa zdjęcie Ryza. <laughs> Ja myślę, co jest grane, nie? Odklejka. Witamy. Witamy na tym kanale. W samej koszulce i bieliźnie, w takim ubiorze przy temperaturze 0 stopni na zewnątrz, druh z OSP w Brdowie biegł do remizy, aby zdążyć na akcję. Warunki pogodowe nie były sprzyjające, gdy zawyła syrena ślisko na drodze i zamarznięte szyby, aczkolwiek zastęp został obsadzony w niecałe 4 minuty do od zaalarmowania. Druhowie są zwarci i gotowi, by nieść pomoc inny. Przykładem jest dziś druh, oni określają się druchami? Ciekawe, pierwszy raz jeszcze spotykam, któremu auto zamarzło i zdecydował się przebiec około 300 metrów w samej koszulce i bieliźnie przy temperaturze 0 stopni, a więc szacunek dla niego. Zawsze jesteśmy gotowi do działań, aby mieszkańcy mogli czuć się bezpiecznie. Ej, ale to oni tam się i tak musiał ubrać chyba, czy nie? On kurwa bez skarpetek, bez niczego, to on nawet skarpetek nie ubrał? Na gołe stopy? To jest świr. Czytam jak major, no, to prawda, albo gorzej nawet. Nie jest dobrze, nie jest dobrze z czytaniem, no. Cofam się w rozwoju. A w ogóle na wyjeździe do Warszawy przeczytałem 80 stron książki, takiej fabularnej, i nie pomogło. Jednak trzeba na głos czytać, a nie po cichu.
Raz chcę wyraźnie podkreślić. Chcę być kandydatem na prezydenta. Chcę waszych 100 tysięcy podpisów, ale nie chcę być prezydentem. Zapraszam wszystkich na stronę stanowski2025.de, a stamtąd można ściągnąć gotowe do wydrukowania i gotowe do podpisania pliki, które można odesłać na wskazany adres. W ten sposób łatwo zbierzemy 100 tysięcy głosów. Jeśli mnie oglądasz, wydrukuj ten plik, który tam widać, a następnie odeślij. Odeślij do naszego komitetu wyborczego, ale oczywiście podpisuj nie sam. Podpisz go wraz ze swoją rodziną, z kumplami, ze znajomymi. Zbierz 10, 50, 100 podpisów, 200, wszystko jedno, ile dasz radę. Zbierz te podpisy i odeślij. A prawdziwa przygoda zacznie się wtedy na całego.
Ja bym nawet dał głos, w sensie podpisałbym mu to. <laughs> Dla mnie to jako śmieszny content. Mimo spoko. Ja mam nawet drukarkę, żeby to wydrukować.
I zacznie się kampania, jakiej Polska jeszcze nie widziała. I zacznie się kampania, na jaką polska klasa polityczna w zupełności sobie zasłużyła.
Ganga zbiera podpisy. Śmieszne, co ja robi kontencik z tego, jak zbiera podpisy?
Długo nie czekaliśmy, to dopiero pierwszy mecz Ultraligi, a już jeden z graczy Forsaken.
A ty z drugiej strony mógłbyś przestać kopiować nasz roster i nasze pomysły z zeszłego sezonu.
Dawno też nie było, że zaszarpuje jakiś konflikt
Forsaken? Mają tak zwany
Spróbuj chociaż raz.
pomiędzy przedstawicielami Forsaken.
gen frajerstwa. Zawsze są przegranymi sezonu.
Ostatnio jak rozmawialiśmy, to dziś.
Zawsze musi wybuchnąć jakaś drama.
Co? Nawet nie wiem, kim ty kurwa jesteś.
A jeszcze w tym sezonie socjale na meczu z Escą to było totalne dno.
Maciek Legends ArQuel roster Forsaken.
Sorry, League Legends. Lord
Drużyna już jest ogłoszona przez Riot, jak coś.
dał dup i nie dam rady ogłosić ci składu.
A Koreańczyków nie ma, to trzech w drużynie gra. Koreańczycy nie chcieli na filmik promocyjny. Fajne chłopaki, ale ogólnie będzie beka jak wieją z tymi Koreańczykami dwoma. Tak, zwrócił się z pytaniem o TikToka do ministra cyfryzacji Krzysztofa Gawłowskiego. Ogólnie pod kątem zamieszczania nielegalnych treści. Prowadzone są analizy i regulujemy w odpowiedni sposób. Jeśli takie się pojawiają, robi to m.in. Departament do Spraw Przeciwdziałania Dezinformacji. Generalnie nie są prowadzone żadne prace, żeby cokolwiek zablokować działalność jakiegokolwiek portalu społecznościowego. No nie, no wiadomo, że nie zbanują tego w Polsce.
Jeśli kiedykolwiek przyjdzie wam do głowy, żeby kupić sobie samochód elektryczny
To jest dziki trener, czy to jest Chajzer? Bo ja nie widzę różnicy.
w łeb,
Filip Chajzer znowu grzmi. Tym razem utknął na autostradzie z powodu problemów z ładowaniem samochodu elektrycznego. O swoich przeżyciach opowiedział na Instagramie, gdzie nie przebierał w słowach, mówiąc o elektrykach.
to jest szósta ładowarka, na której próbuję naładować swój elektryczny samochód. Dalej już nie pojadę, no bo już nie mam na czym. Ta była ostatnia, to była ostatnia szansa. Na poprzedniej stacji jestem na autostradzie A2, autostrada wolności. No niestety ja już wolny nie jestem.
Głośniej musi mówić.
Znaczy byłem przez chwilę wolny, teraz nie jadę już w ogóle. Widzicie ten komunikat? O, proszę bardzo, tu jest napisane ładowarka niedostępna. Na stacji MOL, na której też ładowarka była niedostępna, to jest stacja wcześniej, przed Orlenem, to jest Orlen. Pani powiedziała, wie pan, panie Filipie, ta nasza ładowarka to taka kapryśna jest. A ja pytam, co to znaczy? A pani mówi,
Nie wiem, kręcenie dramy, a czy wiecie co, ja nie mam elektryka, nie mierzę się z tymi problemami. Może faktycznie jest tak, że jedziesz na stację, nie działa ładowarka, jedziesz na drugą, też nie działa, jedziesz na trzecią, też nie działa. Ja nie wiem, czy tak jest. Jeżeli tak jest, no to jest mega chujowo, mega chujowa infrastruktura, bo no w sumie, no gdzie jak masz naładować ten samochód? Ale właśnie nie na autostrady, nie? Elektryki na autostrady, na jakieś dalekie drogi to średnio, zwłaszcza jak jest zima. Polska nie gotowa na elektryki, no tak może być.
No nie.
Bo ja tu chciałem sfotografować pana samochód, ale bez pana.
No dlaczego?
A nie można?
No ale dlaczego chce pan fotografować?
No mi tu perma, bo go zwyzałem u Hiszpana, gratuluję wam.
Ale co to pana interesuje? Nie można robić tu zdjęć?
No nie rozumiem, bo jest mój samochód, ja sobie nie życzę, żeby ktoś go fotografował.
No dobrze, to... A ja sobie nie życzę, żeby pan tu parkował. Mogę? Może pan odjechać stąd?
No tak. Mogę.
No to proszę.
A tu pana parking jest?
Nie, to nie jest parking. Widzi pan ten znak?
No widzę.
Dzień dobry, cześć Wojtek.
Cześć. Chcesz tu ze mną pogadać z tym panem?
Ja na Modzelewskiego tyle razy już spędziłem czasu.
To teraz pan, gdzie my mamy stawać jako poczta?
No nie tu na pewno.
A słupki są od... A myśli pan, że słupki są od czego?
A w czym przeszkadzamy?
Słupki są po to, żeby nie zasłaniać wyjazdu z garażu. To nie są magiczne słupki od byle czego. Kiedyś tu nie było tych słupków i wszyscy zostawiali cały wjazd.
No ale teraz wiecie dobrze, że teraz
Tam, a proszę zobaczyć na tamten...
Z tyłu jest chyba parking.
tamtą ulicę remontują, jest cała zamknięta i dlatego ludzie stają gdzie.
Trudno.
Ojej.
Może panu ulicę zablokować.
To straszne rzeczy, proszę pana, pan opowiada.
A proszę zobaczyć na tamten bus stoi na chodniku tam dalej. Też nie ma gdzie zaparkować. I przejechał sobie pas zieleni, przejechał sobie chodnik i stanął pod blokiem. Czy on też może powiedzieć, że...
Wie pan, my doręczamy pocztę. Ja staję tu na sekundę i odjeżdżam.
Każdy tak mówi.
Ale wie pan, że jeżdżąc stwarza pan zagrożenie dla pieszych? Bo pan musi przejechać po chodniku
Każdy tak mówi.
No przecież ja wiadomo, że ja nie będę jechał wtedy, kiedy piesi idą, no nie.
i... Dzisiaj choćby przejechał kierujący pieszą na chodniku. Tak?
No ale...
Dzisiaj wypadek był.
Ale to mam pytanie, dlaczego pan nie stanie na wjeździe do garażu?
On też nie chciał nigdy.
Nie chciał.
Albo na jezdni.
Albo na jezdni?
Na jezdni to pan stanie, no.
Dlaczego tutaj jest ok, a tam nie jest ok?
No widzi pan, no. Bo nie ma gdzie stawać, no.
No. A proszę pana, a ja zadam pan takie pytanie.
Dobra, lecę, dzięki.
Srać mi się chce. Mogę się wysrać tutaj?
No proszę pana, ale...
No nie ma gdzie
<laughs> Śmieszne to takie porównanie daje.
srać. Nie ma gdzie srać w ogóle.
No ale to nie jest,
Gdzie tu się wysrać?
Co to nie jest?
wie pan.
Co to nie jest?
Nie no, można się wysrać, tylko trzeba po sobie posprzątać. Chociaż nie można, nie? Nie można publicznie srać. Jakby ktoś cię przyłapał, że srasz w miejscu publicznym. Ale posprzątasz po sobie, jak po psie. Nie wiem, rodzice widzę, czy można.
Nie, no wiadomo, że
No, kupę mi się chce.
Ja myślę, że mam tu widzów, którzy to sprawdzą.
No, ja mam dziecko tego wzrostu. Tak jak ja teraz kucam. Czy pan mnie widzi w lusterku? Czy pan mnie widzi? Pan siądzie do tego auta.
w tylnym nie, w tylnym nie.
A w bocznym? To pan siądzie do tego auta i pan powie...
No może być, nie widać pana.
No właśnie. I chce pan przejechać dziecko?
No nie, no wiadomo.
No właśnie, to pan tu nie wjeżdża. Wyjeżdżamy z moją asystą i więcej pan tu nie wjeżdża.
Dobra.
Ten WL to też jest od was z poczty?
Nie, nie.
Nie? Identyczny, kurde.
Dobra, dzięki.
Dziękuję, do widzenia.
No i dogadani.
O, stoję na drodze dla rowerów. Kurczę, ale będzie.
No ale to trochę chyba tak trzeba robić, czyli wywierać presję na ludzi, którzy mają prawo, żeby ci ludzie później wywierali presję na polityków i innych, którzy się tym zajmują, żeby w przyszłości na przykład, nie wiem, tych miejsc parkingowych było więcej, czy jakoś inaczej to poukładane, no bo tak to inaczej zrobić. W Toruniu jest stowarzyszenie rowerowe, gdzie przy każdym głosowaniu na temat budowy drogi forsują budowę dodatkowych miejsc parkingowych i ścieżek rowerowych. I właśnie takich inicjatyw nam trzeba, chyba. No bo jak inaczej to? Dopiero jak ludzie się wkurzają na władzę, dopiero ta władza stwierdza, no dobra, na mnie się nie opłaca tego nie budować, bo będzie oburzenie społeczne rosło. Więc opłaca im się zbudować i mieć chillerę.